Marcin, to gdzie to w końcu byłeś? Na Malediwach, w Grecji czy może w domu?
Ciężkie pytanie, proszę następne. <laughs> Nie no, w Grecji byłem. Oczywiście te Malediwy to było trochę żarcik. Nie wiem, ktoś z marketingu musiał się <laughs> przesłyszeć, także na pewno byłem w Grecji i to jest na 100%.
Konkurencja w Górniku rośnie.
No rośnie, ale tego nie można się bać. To jest nieodzowna część piłki nożnej, konkurencja, ale właśnie w takich momentach trzeba udowodnić, że zasługujesz na grę i ja będę się postarał tak zrobić.
Kiedy przychodziłeś do Górnika, mówiłeś, że twoim celem jest gra w Ekstraklasie. Czujesz, że to jest teraz ten moment?
No mam nadzieję, mówię, muszę udowodnić na boisku, a nie jakimś tam gadaniem i naprawdę chcę zrobić wszystko, żeby udowodnić trenerowi Nawałce, że to jest ten czas.
W Górniku mała rewolucja kadrowa. Można być optymistą?
No wiadomo, no jak z każdym sezonem jest rewolucja i do tego jeszcze nie wiadomo, kto zostanie, kto przyjdzie, także no tu się nie ma co skupiać na razie, to są pierwsze dni i myślę, że ta kadra taka będzie ogłoszona chyba przed obozem w Słowenii, także no nie mnie to jest oceniać, także nie będę zabierał słowa w tym temacie.
Od pierwszego dnia wszystko się zaczyna, także tylko trzeba zacząć pracować i no, tutaj nawet takie duże gadki. Myślę, że po prostu na gadanie nie będzie czasu, a tylko praca, praca, także jesteśmy na to przygotowani.